Witajcie drodzy widzowie, z tej strony Detolator, zagrajmy dalej w Skyrim. Dzisiaj zdobędziemy sobie taki ciekawy artefakt, nim jest Volendrung. No i to nie, to jest taki młot bojowy, ale to nie jest aż taki zwykły. Ale pokażę wam, co, jak to, co on to potrafi, jak go zdobędziemy. Bo zdobędziemy go właśnie w tym filmie. I, poko- i oczywiście pokażę wam, jak go, jak go zdobyć. Albo sobie na razie szybki zapis. Idziemy sobie do, do takiego domu orków, którego jest tu właśnie daleko. O, tutaj na mapie jest pokazany. O kurde. Dobra. Ach. Dobra. Dobra. Teraz teraz sobie tu idziemy.
Wybacz, Ugor, ostre słowa. Ona tylko robi, co jej kazali.
Co tutaj się dzieje?
Proszę, nasze plemię cierpi i potrzebuje pomocy. Nasz wódz, Jamars, był kiedyś silnym i dumnym wojownikiem. Teraz jest chory i przeklęty. Jest słaby, więc i nasze plemię jest słabe. Giganci to czują i wchodzą na nasze terytorium. A teraz atakują nasz dom. Jamars nie chce przyjąć pomocy, ale czuje, że potrzebujemy kogoś takiego jak ty.
Co mogę zrobić?
Jamars nakazał nam zostać za murami. Nie możemy wyjść. Muszę zwrócić się do Malakata o pomoc. Trzeba zdjąć tę klątwę. Ale nie mogę się udać do kaplicy Malakata. Rytuał trzeba odprawić tutaj. A ja nie mam niezbędnych materiałów. Czy możesz dostarczyć mi łój trola i serce Dedry? Nie chcę polegać na kimś nieznajomym, ale nie mam wyboru.
W ogóle mamy serce Dedry i Witrola. Odpowiedź mi nie. To czekajcie. To może pójdziemy sobie do świątyni Mehronesa Dagany, bo tam są Dedry, które mają w sobie serce Dedry.
O kurde! Jak to możliwe, że takie obrażenie mi potrafią zadać? Czekajcie, dobra, mam pomysł. O nie, złej ręki wziąłem. Dobra, rozwaleni. O, jest jeszcze troll, to może weźmiemy z niego mój trolla. Dobra, no to wracamy z powrotem tam do Largashbur. Trzeba coś zrobić z tym Malachathem. I Yarmazem. Dobra, wróciliśmy tu z powrotem.
Zostanę tutaj.
Oto rzeczy, których szukasz.
Doskonale. Teraz chodź ze mną. Jesteś już częścią tego wszystkiego. Musisz wziąć udział w rytuale.
Musimy wziąć udział w tym rytuale i zrobimy to oczywiście.
Ostrożnie.
Ale zaraz, czemu mam tu wejść do środka? Bo tam pewnie jest Yarmaz.
Już czas, Jamarze.
Sprowadzasz tu kogoś obcego, a teraz chcesz, żebym wezwał na pomoc Malachatha, gdy ten mnie opuścił? Zaczynam tracić cierpliwość, Atu.
Bezczynność nie uwolni naszego plemienia od klątwy. Musimy spróbować.
Aha. Dobrze, skończmy z tym. Najpierw klątwy, a teraz jeszcze muszę znosić ciebie? O co chodzi?
Dobra. Idziemy sobie.
Czekaj, to tutaj. No ale tu mamy orkową zbroję, którą możemy nawet wziąć sobie na początku gry, na pierwszym poziomie. Tylko że mamy tu jaką ukradzioną.
Teraz rozpoczynamy rytuał. Wielki Malakacie, błagamy cię, pomóż nam w potrzebie.
Czemu zawracamy sobie tym głowę?
Ty żałosny słabeuszu.
Co to takiego?
Malakat wysłuchał mych próśb. Przemówił do nas.
Śmiesz mnie wzywać, Jamars?
Co? Co to jest?
Nie zasługujesz na to, by zwać się orkiem. Okazujesz słabość, małostkowość i przynosisz nam wstyd.
Pozwoliłeś gigantom, gigantom zająć moją świątynię. Przynieś mi maczugę ich dowódcy jako dar, a może zdejmę z ciebie tę klątwę.
I tak się stanie. Malakat przemówił Jamarze. Wiesz, co musisz uczynić.
Dobrze. Ej ty, chodź na słówko. Wiesz, że to twoja wina. Dzięki tobie muszę teraz walczyć z gigantem. Dlatego mi pomożesz. Pójdziesz ze mną i dopilnujesz, bym dotarł do tego giganta bez problemu. Nie martw się, wynagrodzę ci to.
To mam zrobić.
Ten gigant. Nie tylko on siedzi w jaskini polnego głazu. Dotarcie do niego nie będzie łatwe. Oczyścisz mi drogę do giganta, żebym mógł oszczędzić sił. Dostaniesz za to zapłatę. Spotkajmy się więc pod jaskinią polnego głazu i skończmy z tym. Ja będę miał z powrotem swoje plemię, a ty, ty zostawisz nas w spokoju.
Dobra. Jaskinia Polnego Głazu. Tauna. Jaskinia Polnego Głazu. Umieszczamy znacznik. Dobra, tam jest. O, bo wiesz co, cienisty? Ty mnie tam zaprowadzisz. Żebyśmy trochę przyspieszyli. Bo Yarmaz nas czeka. Tajemnik Czarnych Róż.
No już spadam. Ja chętnie bym się z wami zaczął bić.
Na bogów nie!
A to zaraz, strażnicy piękni. Ile tu jest strażnicy piękni? Ile tu jest? O nie! O nie! Nie, tylko nie to, cienisty zginął. Jeszcze ja padłem. Do cholery jasnej. Zacznij, jeszcze raz jedziemy. Tylko tym razem musimy uważać. Dobra, musimy tu jakoś... O nie. I jeszcze raz będę musiał. O dobra, <laughs> jednak przeżyłem. Tylko już bez cienistego niestety będę musiał kontynuować swoje przygody. Tu mamy w ogóle jakąś kopalnię. Tak. Jest jaskinia wolnego głazu. Niedźwiedź tu jest.
Jeżeli jest szansa, że mnie to uratuje, po prostu skończmy z tym. Poprowadzę, ale lepiej.
Dobra, wchodzimy do środka. Słynny Detolator Sprawiedliwy tam idzie. Mam chronić Yarmaza. Dobra. Giganci. Nie ma tu żadnego giganta, bo ostatnio jak tu byłem, to, to był tu jeden z gigantów. Chociaż czekajcie. A dobra, jest tutaj. Rozwalony. A gdzie jest Yarmaz? Dobra, on tu niestety został tam na czatach. Ale naprawiłem to nie... Niepra... Nieprawdopodobność. Dobra.
Dobra. Lecimy na dół. No to chyba będziemy mieli kolejnego. Dobrze pamiętałem. E, co jest? Dobra robota. Czekajcie, w którą stronę? Tam nie szliśmy. Dobra, tam idziemy. A! Niedźwiadek tu jest. Dobra, jest tu Yarmars, a myślałem, że za mną nie nadąża. Zaraz. Yarmars. Dobra, ja się chyba tu wróciłem. Musisz się tam z powrotem wrócić. Sorry. Tam Yarmars na mnie czeka.
Nie rób z tego afery.
Ja tylko służę pomocą.
Ach, oczywiście, Malacath na pewno ulitowałby się nad nami, gdyby pomógł nam jakiś przybysz nieudacznik.
Jak ja się zaraz za nieudacznika. Ale zaraz, gdzie to tu mamy iść? Bo to jak po prostu schodzimy, bo tam jest wyjście tam, żebyśmy mogli tam szybciej wyjść. I zaraz, tam jest nawet jakiś kufer. Sprawdźmy tam, co tam jest.
No co z tym Yarmazem jest nie tak? Gdzieś, o nie, tam coś jeszcze jest. A, tam nie byliśmy jeszcze, Gaj Giganta. Dobra.
Po co ten pośpiech?
I ani raz mnie nie wolnął. Młot bojowy Szagrola.
Doskonała robota. Masz w sobie prawdziwego ducha walki. Sam bym tego lepiej nie zrobił. Oczywiście nie mogę cię stąd wypuścić żywcem. Nie chcę, żeby ktoś się dowiedział.
Zaraz!
Trzeba było tu przyłazić.
Myślałeś, że się wywiniesz. Ja jestem sprytniejszy niż ty, nigdy nie mnie nie dogonisz. Myślałeś, że to ujdzie płazem? Jeszcze raz Fus Ro Dah już po tobie. Co jest? Czemu się ten task zablokował? To może trąby powietrznej użyję. Zablokowałem się na dobre? Nie! Dobra, jeszcze raz musimy to wszystko tak... Potki. Dobra. To wystarczy. Gdzie, a gdzie jest Yarmaz?
Doskonała robota. Nie trzeba było tu przyłazić. Do następnego razu.
Dobra.
Jesteś mocny strasznie, mocny w, w życiu. Ale i tak cię pokonam. Jesteś za słaby na mnie. Dupku.
Jamars był głupcem. Zawsze próbował wybiegać się od odpowiedzialności.
Cóż, giganty zajęły się nim, a ty zająłeś się gigantami. Dwie pieczenie przy jednym ogniu.
No idealnie. Dobra, teraz...
A teraz zanieś młot Szagrola z powrotem do Largasbur i zobaczymy, czy uda się siłą przywrócić ich do porządku.
A, to wracamy tam do Largasbur. Chronić Yarmaza, to miałem go zabić. Proszę bardzo. Co, by, co coś miał, to co coś chciał, to dostał. Dobra, to wracamy tam do Largasbur. Dobra. Jesteśmy na miejscu.
Ostrożnie. Largasbur nieprędko zapomni o twych dokonaniach.
Wracam z młotem Szagrola.
Ale rozumiem, nie przeżył. Czy miał dobrą śmierć?
Poprosił mnie o zabicie kina, dlatego mnie zaatakował.
Co? Dlaczego to zrobił?
Jamars był tchórzem i słabeuszem. Jego kłamstwa będą was wszystkich dużo kosztować.
Więc został ukarany. A my? Jaki czeka nas los?
Musisz się wykazać, ale jestem gotów dać ci szansę.
Ma
Teraz rządzi Gularzow. Miejmy nadzieję, że okaże się lepszym wodzem. Ty umieść młot w kapliczce. Tylko tobie udało się wykazać jakąś wartość w tym wszystkim.
O! O, jest Valendrank.
Dobrze.
Czekajcie, gdzie on jest.
Malacath nas nie opuści.
No i muszę wam powiedzieć, że jeszcze ten Valendrang to, to jest trochę szybszy niż takie zwykłe młoty bojowe. On jest szybki tak samo jak wielkie miecze. I odbiera aż pięćdziesiąt punktów kondycji. Jeszcze czekajcie, może spróbujemy... Czekaj! A kurde, weszła, dobra. To jest dobry młot, ale... Dobra, więc mam nadzieję, że wam się spodobało, nie zawiedziecie, a jeśli ktoś ogląda mnie, ten kto mnie nie subskrybuje, to sam zasubskrybowanie i na razie.